Jak dobrze znasz swoje słoneczko? Jeśli dwa razy źle odpowiesz, płacisz dziś za kolację. Pizza czy kebs? Herbata czy kawa? Hip-hop czy rock? Morze czy góry? Jogging czy pływanie? Kot czy pies? Komedia czy horror? Lato czy zima? Lęk wysokości czy lęk przed pająkami? Lody czekoladowe czy lody waniliowe? Dobra, co wcinamy?